5 stówek ciągle do zgarnięcia w konkursie lokalizacyjnym, a my zbliżamy się już do połowy obecnego sezonu, chociaż ze względu na nową formułę można wygrać nawet dołączając pod jego koniec. A wczorajsza lokalizacja to Kościół Polsko-Katolicki Zesłania Ducha Świętego w Wałbrzychu. Gdy zobaczyłem ten budynek, na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że jest to stara synagoga, ale chyba jednak nie. Kościół polsko-katolicki ma w Polsce około 18 tysięcy wyznawców i 72 parafie, co w porównaniu do 10 361 parafii Kościoła rzymskokatolickiego pokazuje, jak mały jest to kościół. A ciekawostką jest to, że dla 72 parafii jest 65 duchownych, a w Kościele katolickim dla 10 tysięcy parafii jest około 30 tysięcy duchownych plus kilkanaście tysięcy sióstr zakonnych. Wygląda na to, że Kościół polsko-katolicki ma bardziej wydajnych pracowników. Przypominam, że trwa drugi konkurs zagadkowy, gdzie też 5 stów do zgarnięcia i że sub, like i follow pomagają kontynuować oba konkursy. Dziś znowu lokalizacja za 3 punkty. Dzie-to? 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 Dzie-to?